Cześć! 2 miesiące temu na rynek trafił DOOGEE Blade GT, czyli wytrzymały smartfon z paskami LED z tyłu takimi jak w Nothing Phone. Telefon ma wyrazisty, ekstrawagancki design, ale czy aby nie jest to jedyna rzecz, jaką ma do zaoferowania? Przekonajmy się. Zapraszam do recenzji. DOOGEE Blade GT ma konstrukcję podobną do Nothing Phone'a z paskami LED umieszczonymi na tylnym panelu. Niby nie jest to nic oryginalnego, a można by nawet powiedzieć, że to chamska zrzynka, ale znowu DOOGEE pokazuje, że jeśli chodzi o design, to nie boją się niczego i robią pod tym względem najciekawsze wytrzymałe telefony. W końcu to DOOGEE wypuścił na rynek pierwszego twardziela z drugim ekranem, jako pierwsi pokryli go też ekoskórą. Ale wracając do recenzji. Smartfon dostępny jest w dwóch kolorach, białym i czarnym. Na tylnym panelu ma paski LED, które pełnią funkcję z jednej strony ozdobną, a z drugiej takiej rozbudowanej diody powiadomień. Na telefonie mamy dodatkową aplikację Light Elf, gdzie możemy zmienić ustawienia dotyczące LEDów albo w ogóle je wyłączyć. Jest to moim zdaniem fajny dodatek, taka rozbudowana dioda powiadomień, której nie sposób przeoczyć i która dodaje mu charakteru, choć nawet bez tych LEDów Blade GT, zwłaszcza w białej wersji, wygląda ekstrawagancko i na pewno wyróżnia się na tle konkurencji. Tylny panel wykonany jest z przeźroczystego, gładkiego, śliskiego plastiku. Obudowa nie skrzypi, a telefon posiada klasę ochrony IP68 i IP69K, co oznacza, że jest chroniony przed kurzem i wodą oraz posiada certyfikat MIL STD 810H. Problem jednak w tym, że chyba sam producent nie do końca wierzy w jego odporność, bo w zestawie z telefonem dostajemy też etui i to nie zwykłe silikonowe, ale takie z plastikowymi, wzmocnionymi pleckami. Ja z automatu odrzucam możliwość noszenia Blade'a GT w etui. W ogóle noszenie wytrzymałego telefonu w etui to moim zdaniem nieporozumienie. Jeśli kupuję twardziela, to po to, żeby nie musieć nosić go w etui, a jeśli chcę etui, to mogę kupić zwykły telefon. Na tylnym panelu dość wyraźnie ponad obudowę wystaje moduł aparatu. Moduł ma szklaną powierzchnię, a metalowa ramka otaczająca moduł tylko minimalnie wystaje ponad niego. To, co mi się nie podoba, to ten napis GT w górnym rogu. Trochę ta czcionka wygląda tandetnie. Samo logo na środku moim zdaniem wystarczyłoby. Boczna ramka w centralnej części jest metalowa, a na górze i dole pokryta gumą. Z prawej strony mamy przyciski do regulacji głośności i zintegrowany ze skanerem linii papilarnych przycisk zasilania, który działa bez zarzutu. Z lewej strony mamy slot na karty z szybkim dostępem i dodatkowy konfigurowalny klawisz. Na dole umieszczono port USB typu C i głośnik multimedialny. Telefon ma wymiary 178 na 83 na 10,5 mm i waży 260 gramów. Jest to więc jak na telefon z segmentu rugged dość smukły i lekki model, ale duża w tym zasługa baterii, która ma tylko 5,5 tysiąca mAh pojemności. Akumulator jest więc gdzieś o połowę mniejszy niż w przeciętnym twardzielu, ale dzięki temu telefon ma praktycznie wymiary zwykłego, klasycznego smartfona.
Jest bardzo cienki, wygodnie leży w dłoni, choć ostrzegam, że jest bardzo śliski i chwyt nie jest pewny. W moim zestawieniu Blade GT obecnie zajmuje trzecie miejsce pod względem stosunku gabarytów i wagi do pojemności baterii. Całkiem nieźle, choć już S200 pokazał, że DOOGEE też potrafi robić cienkie, poręczne smartfony. Telefon ma wyświetlacz o przekątnej 6,72 cala. Jest to ekran IPS o rozdzielczości Full HD+, obsługujący częstotliwość odświeżania 120 Hz, a w ustawieniach mamy możliwość, aby częstotliwość sama dostosowywała się do tego, co aktualnie robimy. Jeśli chodzi o jakość obrazu, to wyświetlacz zapewnia czystą, chłodną biel i wyraźną czerń. Kolory są jasne, może nawet trochę wyblakłe. Ja zdecydowanie wolę, kiedy są wyraźne i nasycone, ale mimo to na telefonie możemy wygodnie przeglądać internet czy oglądać filmy. Zmierzona przeze mnie jasność ekranu wynosi około 420 nitów. Nie za wiele, szczerze mówiąc, przez co latem w jasne słoneczne dni możemy mieć problem z czytelnością ekranu. Jeśli chodzi o specyfikację, to DOOGEE Blade'a GT wyposażono w chip Dimensity 7050 od MediaTeka. Dimensity 7050 to ostatnio jeden z najpopularniejszych układów ze średniej półki cenowej. Do tej pory mogliśmy go podziwiać w DOOGEE S200, Blackview BL8000 czy Cubocie King Kong X. Dosłownie chyba każdy szanujący się producent ma jakiś telefon napędzany tym układem. Z technicznego punktu widzenia Dimensity 7050 to 8-rdzeniowy, 6-nanometrowy układ, który składa się z dwóch rdzeni taktowanych zegarem do 2,6 GHz i 6 rdzeni o taktowaniu do 2 GHz. Za generowanie grafiki odpowiada tu układ Mali G68 MP4. Do tego telefon posiada 12 GB pamięci RAM DDR5, którą możemy rozszerzyć o kolejne 20 GB wirtualnej pamięci RAM oraz 256 GB pamięci wewnętrznej UFS 2.1, którą możemy rozszerzyć za pomocą karty microSD. Jeśli chodzi o wyniki benchmarków, to Dimensity 7050 plasuje się wyraźnie wyżej od telefonów napędzanych Helio G99 i układami Dimensity z serii 6000 oraz trochę poniżej takich procesorów jak Snapdragon 7S Gen 2 i znacznie poniżej wyników, jakie osiągnęły telefony napędzane procesorami Dimensity z serii 8000. Telefon dobrze spisuje się w codziennej pracy, system działa płynnie, bez zacięć, a Dimensity 7050 i spora ilość pamięci RAM pozwala na wygodne przeglądanie internetu i granie nawet w wymagające gry 3D, takie jak Hearthstone czy Asphalt Legends. Na telefonie możemy też bez żadnych problemów płynnie wyświetlać filmy nawet w 2K i z HDR, ale ze względu na brak certyfikatu Widevine L1 w serwisach streamingowych takich jak Netflix najlepsza dostępna jakość to zaledwie 480p.
Telefon posiada z przodu kamerę do selfie z matrycą 20 MB, a z tyłu znajduje się aparat główny 48 oraz ultraszeroki 5. Aparat główny pozwala uchwycić ostre zdjęcia o przyzwoitym poziomie szczegółowości i naturalnych kolorach. Zdjęcia nocne jak na telefon tej klasy prezentują się przeciętnie, są wyraźne, ale widać też na nich szum. Aparat ultraszeroki pozwala robić ładne, wyraźne zdjęcia krajobrazów, choć w tym trybie kamera nie najlepiej dobiera jasność, przez to zdjęcia czasami są zbyt ciemne, a czasami trochę prześwietlone. Jeśli chodzi o nagrywanie wideo, to telefon może nagrywać w maksymalnej rozdzielczości 4K przy 30 klatkach na sekundę bez stabilizacji lub Full HD z elektroniczną stabilizacją. Problem jednak w tym, że ta stabilizacja ma niewielki, żeby nie powiedzieć niewidoczny wpływ na jakość filmów. Ostrość kamera utrzymuje tak samo w 4K i w Full HD, ale w Full HD z włączonym ACE-em podczas nagrywania w ruchu kamera nie wygładza, nie stabilizuje się w widoczny sposób. Sama jakość filmów jest podobnie jak zdjęć przyzwoita, z niezłą szczegółowością i naturalnymi, choć skłaniającymi się ku zimniejszym tonom kolorami. Jeśli chodzi o system, to smartfon działa na lekko zmodyfikowanym Androidzie 14. Delikatnie przeprojektowany przez DOOGEE został interfejs, ikonom dodano charakterystyczne ramki. Do tego na telefonie preinstalowano aplikację do obsługi czujników, Easy Launchera, czyli nakładkę maksymalnie upraszczającą wygląd systemu oraz aplikację do zarządzania tylnymi LEDami. To, co mi się podoba, to przede wszystkim aktualna wersja systemu, bo o ile co jakiś czas drobne aktualizacje będą się pojawiać, to na aktualizację do wyższej wersji raczej bym nie liczył. Poza tym system działa płynnie i nie zacina się, jak to było w przypadku DK10 czy V40 Pro. Minusem systemu jest na pewno jego kiepskie tłumaczenie. Pod tym względem DOOGEE się nie popisał i to, czego Google nie przetłumaczył, DOOGEE nie ruszył, efektem czego jest na przykład menu Light Elf, które jest w całości po angielsku, chociaż w paru innych miejscach też możemy natknąć się na angielskie i nie tylko zwroty. DOOGEE Blade GT zasilany jest przez baterię o pojemności 5500 mAh. Szczerze mówiąc, jak na wytrzymały telefon jest to niewiele, ale sam producent się z tym nie kryje i na swojej stronie wyraźnie zaznacza, że bateria Blade'a GT powinna wystarczyć na tylko 7,5 godziny oglądania filmów. No i to by się zgadzało, bo w moim teście telefon po 7,5 godzinach wyświetlania filmu na YouTube w trybie pełnoekranowym zjechał baterię do 14%. Jest to jak na razie najgorszy wynik, odkąd zacząłem mierzyć ten parametr. Gorzej nawet niż w przypadku F150 R2 Ultra, który przecież działając na tym samym chipie i mając baterię mniejszą o 500 mAh, też zjechał baterię do 14%, ale w 12 godzin. Tutaj DOOGEE naprawdę się nie popisał. Jest to też wynik, który jasno pokazuje, że jeśli intensywnie korzystamy z telefonu, to bateria Blade'a GT może nam nawet nie zagwarantować jednego dnia aktywnej pracy i konieczne może okazać się jego podładowanie. Tutaj jednak pojawia się kolejny problem. Akumulator Blade'a GT obsługuje ładowanie tylko 18 W, Więc naładowanie skromnego bądź co bądź akumulatora od 0 do 100% zajmuje nam ponad 3 godziny. Jeśli chodzi o łączność, to telefon posiada hybrydowy slot na karty, a dzięki wbudowanemu w procesor modemowi oprócz LTE obsługuje również 5G. Do tego telefon obsługuje dwuzakresowy Wi-Fi 6, posiada moduł Bluetooth 5.2 oraz NFC, a nawigacja współpracuje z systemami GPS, GLONASS, Galileo i Beidou, z tym, że telefon dość wolno łapie fixa i powoli wykrywa kolejne satelity. Z czasem dochodzi do dokładności 1 metra, ale ogólnie wykrywa i łączy się z mniejszą ilością satelitów niż to robił choćby S200. Smartfon ma tylko jeden głośnik multimedialny umieszczony na dolnej ramce. Na swojej stronie producent podaje, że jego moc to 1,5 W, a maksymalna głośność 118 dB. Trochę dużo. Jest to praktycznie wartość dedykowanego głośnika o mocy około 3 W, takiego jak u Ulefona Armor 21 czy Oukitela WP36. Zmierzona przeze mnie głośność to 82 dB i jest to jedna z niższych wartości w moim zestawieniu. Dokładnie taka sama jak F150 B3 Pro czy Oukitela WP35. Nie mam natomiast zastrzeżeń co do jakości dźwięku. Jest wyraźny i bez zniekształceń, ale praktycznie bez basu, czyli standard jak na tę półkę.
But you play with fire, even though it's wrong. You know it feels right. I know you know it feels so right. You wanna feel like, you wanna feel I'm doing you right.
Na telefonie możemy posłuchać też radia FM, ale jedynie poprzez podłączone do telefonu słuchawki, które pełnią funkcję anteny. Jednym z nielicznych producentów, który umożliwia słuchanie radia na swoich smartfonach bez konieczności podpinania słuchawek, jest Ulefone. No i przyszedł czas na podsumowanie. DOOGEE Blade GT do kupienia jest na AliExpress za około 900 zł. Jest to typowa cena jak na model napędzany Dimensity 7050. W podobnej możemy kupić DOOGEE S200. Trochę droższy jest natomiast R2 Ultra od F150. Najmocniejszą stroną tego modelu jest bez wątpienia jego wzorowany Nothing Phone'em wygląd z paskami LED na tylnym panelu. Jeśli komuś się to podoba, to spoko, ale moim zdaniem S200 ze swoją zimną, metalową obudową wygląda dużo lepiej. Jak taki klasyczny twardziel. Z kolei Blade GT to raczej twardziel farbowany, do którego producent dorzuca na wszelki wypadek wzmocnione etui. Telefon jest cienki i lekki, ale jeśli zależy nam na czymś ultra cienkim, to ciekawie prezentuje się F150 R2 Ultra, który jest cieńszy o 2 mm od Blade'a GT i mimo że ma baterię mniejszą o 500 mAh, to zapewnia dłuższy od niego czas pracy. Do tego R2 Ultra także ma spore diody na tylnym panelu oraz ma lepszy, jaśniejszy ekran AMOLED. Z plusów Blade'a GT muszę jeszcze wymienić aktualny system Android 14, obecność modułu NFC i obsługę sieci 5G. Minusem jest natomiast powolne ładowanie, jedynie 18 W, Oraz moduł nawigacji, który działa wolno. Odpowiadając na pytanie postawione na początku filmu, muszę powiedzieć, że tak naprawdę poza wyglądem Blade GT rozczarowuje, ale nawet porównując jego design z S200 czy Air 2 Ultra, nie wydaje mi się, aby Blade GT wyglądał najlepiej z całej trójki. Chociaż to tylko moja subiektywna opinia. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z Wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć!